Drugim rywalem Ruchu Radzionków w ligowym sezonie 2020/21 była drużyna Znicza Kłobuck. Trzeci zespół ubiegłorocznych rozgrywek domowe mecze z powodu remontu własnego obiektu rozgrywa na boisku Pogoni Kamyk. Cidry, które mimo niezłego meczu na inaugurację przegrały w Bytomiu z Szombierkami, w starciu z ekipą z Kłobucka chciały powalczyć o swoje pierwsze punkty. Trener Marcin Dziewulski w porównaniu z jedenastką desygnowaną przeciwko Zielonym w ubiegły piątek dokonał w składzie dwóch korekt. Na ławce usiadł Patryk Wnuk, którego w środku obrony zastąpił Kamil Banaś. Względy zdrowotne wyeliminowały z gry Łukasza Jaworka, dlatego na prawą stronę obrony został przesunięty Marcin Trzcionka, a jego miejsce w środku pola zajął debiutujący w podstawie Daniel Pietrycha. Radzionkowianie zaczęli obiecująco i odważnie. To czwarta minuta i pierwszy groźny atak żółto-czarnych. Kamil Kopeć rozegrał piłkę z Michałem Szromkiem. Szromek dośrodkował. Całość kończył Szymon Siwy, który trafił w słupek bramki Znicza Kłobuck. Po tej akcji momentalnie ruszyła kontra gospodarzy. Dość łatwo i swobodnie przedostał się pod pole karne żółto-czarnych Kamil Wojtyra, który w decydującym momencie oddał piłkę Alanowi Jaworskiemu, a ten fantastycznym strzałem już w piątej minucie meczu otworzył jego rezultat. Niewiele mógł zrobić przy uderzeniu Jaworskiego, który urwał się obrońcom Cidrów Dawid Stambuła. Ruch, który miał kłopoty w pierwszych fragmentach inauguracyjnego meczu z Szombierkami i jako pierwszy stracił gola w sparingu z Iskrą Pszczyna, znowu niemal od początku musi gonić wynik. Ale najpierw trzeba było uporządkować swoje szyki w obronie, bo gospodarze upodobali sobie zwłaszcza ataki prawą stroną boiska, no i w siódmej minucie swojego bramkarza omal nie zaskoczył Robert Boryczka. 5 minut później okazji do wyrównania szukał Michał Szromek po dośrodkowaniu Marcina Trzcionki, uprzedził go jednak jeden z defensorów Znicza. Ale raz jeszcze, kiedy można było myśleć o trafieniu dla Radzionkowian, z gola cieszyli się miejscowi. Tym razem z piłki posłanej z głębi pola skorzystał Dawid Wojtyra, podwyższając prowadzenie swojego zespołu na 2-0. Napastnik Znicza uciekł próbującemu dotrzymać mu kroku Kamilowi Banasiowi, a później pewnym uderzeniem pokonał Stambułę. A zatem Radzionkowianie jeszcze przed upływem kwadransa wpakowali się w niezłe tarapaty, ale nie zamierzali wywieszać białej flagi. Powalczył do końca o piłkę Siwy, oddał ją Michałowi Szromkowi. Szromek przełożył futbolówkę na lewą nogę i płaskim, sprytnym strzałem pomylił się naprawdę o centymetry. A skoro mieliśmy groźną sytuację dla Radzionkowian, to mieliśmy i odpowiedź graczy w zielonych koszulkach. Kolejna długa piłka, tym razem na prawe skrzydło, wycofał ją Wiktor Podolski, całość kończy Dawid Wojtyra. W 18 minucie jest 3-0 dla Znicza Kłobuck. Świetne było to kluczowe zagranie z głębi pola w wykonaniu Łukasza Kmiecia. Asystę zalicza Wiktor Podolski, nie zdążył ubiec Wojtyry Boryczka. W to upalne popołudnie na głowy żółto-czarnych wylał się trzeci już tego dnia lodowaty prysznic. Jeśli można było gości za coś chwalić po tych pierwszych fragmentach, to za wiarę w to, że losy meczu da się jeszcze odwrócić. Najpierw Marcin Trzcionka z rzutu wolnego sprawdził czujność Piotra Węzika.
A to już 27 minuta przed polem karnym rywala. Zebrał piłkę Mateusz Pietryga, obronił jego uderzenie golkiper Znicza Kłobuck, ale był bezradny wobec dobitki Michała Szromka. Pojawiła się nadzieja w sercach radzionkowian, bo na nieco ponad kwadrans przed końcem pierwszej połowy Ruch zaczął odrabiać straty. Kilka chwil później arbiter zarządził przerwę na uzupełnienie płynów, którą trener Dziewulski wykorzystał na to, by w żołnierskich słowach upomnieć drużynę za to, jak wyglądała w pierwszych minutach i zmotywować do dalszej pogoni za wynikiem. Cidry wyraźnie złapały wiatr w żagle. 31 minuta i minimalnie niecelna próba Michała Szromka po dośrodkowaniu Trzcionki. 3 minuty później Pietryga oddał piłkę na skrzydło do Andrzeja Piecucha, który ułożył sobie piłkę na prawej nodze, ale spokojnie złapał futbolówkę Piotr Węzik. I jeszcze raz w natarciu goście: Daniel Pietrycha do Kamila Kopcia, Kopeć do Szromka, Szromek na prawo do Marcina Trzcionki. Ten mógł chyba strzelać, ale szukał jeszcze lepiej ustawionego Szymona Siwego. Skończyło się tylko na strachu dla gospodarzy. W 38 minucie do strzału po rzucie rożnym doszedł Miłosz Ćwielong, ale piłka pofrunęła obok słupka bramki Znicza. Ostatnie słowo w pierwszej części mogło jednak należeć do miejscowych. Kamil Wojtyra próbował wtoczyć piłkę do siatki Dawida Stambuły, obronił tą próbę golkiper Cidrów. Później w polu karnym Ruchu przewracał się Dawid Wojtyra, ale zdaniem arbitra Mateusz Pietryga nie faulował swojego przeciwnika. Trener Dziewulski w przerwie dokonał dwóch zmian. Nie pojawili się już na boisku Andrzej Piecuch i Daniel Pietrycha. Ich miejsce zajęli Amine Budiga i Tomasz Harmata. W sercach radzionkowian tliła się wciąż nadzieja na to, że dwubramkową stratę przy dobrej grze da się odrobić. Już w trzeciej minucie po zmianie stron kapitalną okazję na zdobycie swojego drugiego gola w tym meczu miał Michał Szromek, ale przestrzelił z czystej pozycji po tym, jak próba Kamila Kopcia została zablokowana przez jednego z defensorów Znicza. Nastolatek z Radzionkowa rozgrywał jednak tego dnia naprawdę niezłe zawody. 50. minuta. Szromek wypracował sobie pozycję do oddania strzału, uderza lewą nogą, tym razem radzi sobie z jego próbą Piotr Węzik. 3 minuty później gra przeniosła się na połowę radzionkowian. Piłkę dostał Alan Jaworski, uderzył prawą nogą, niezbyt udana była ta interwencja Dawida Stambuły. Piłka ląduje na słupku jego bramki, a później radzą sobie z całą sytuacją defensorzy żółto-czarnych. Gospodarze wyraźnie zaczęli wrzucać wyższy bieg. Kolejne natarcie graczy w zielonych koszulkach. Łukasz Kmieć strzela z dystansu prawą nogą, piłka o jakiś metr mija bramkę Cidrów. A to już 57 minuta meczu, piłka trafia na prawą stronę pola karnego Ruchu do Wiktora Podolskiego. Podolski strzela lewą nogą, raz jeszcze z opałów wychodzą defensorzy Ruchu. 10 minut później było już jednak po meczu. Podobny scenariusz kolejnej już akcji Znicza. Piłka przetransportowana z lewego na prawe skrzydło trafia w końcu do Kamila Wojtyry. Wojtyra ucieka obrońcom Ruchu i podwyższa prowadzenie swojego zespołu. W tym momencie w szeregach radzionkowian trudno już było liczyć na cud w postaci choćby jednego punktu wywalczonego na boisku Pogoni Kamyk. Niewiele brakowało za to do tego, by w 80. minucie z gola numer 5 cieszyli się gospodarze. Maciej Wolski nie zdecydował się jednak na oddawanie strzału, podał piłkę do Kamila Wojtyry, ten tym razem nie trafia w światło bramki.
Ruch także próbował zmniejszyć jeszcze rozmiary porażki. To rzut rożny dla Cidrów, krótko wybijana piłka przez miejscowych ląduje pod nogami Amine Budigi. Budiga zagrywa przed bramkę, ale tam w ostatniej chwili uprzedzony przez jednego z defensorów Znicza Kamil Banaś. Na 5 minut przed końcem piłka raz jeszcze trafiła do rezerwowego tego dnia Tunezyjczyka, który uderzył lewą nogą, ale spokojnie poradził sobie z tą próbą Węzik. Ostatnim akcentem piątkowego wieczoru okazało się niecelne uderzenie Macieja Obodeckiego. Ruch Radzionków przegrał na boisku Pogoni Kamyk ze Zniczem Kłobuck i wciąż pozostaje bez punktów w czwartoligowym sezonie 2020/2021.
Na pewno wejście w mecz jest kluczowe, bo powtórzyło to się i z Szombierkami, powtórzyło to się i tydzień temu z Pszczyną, także nad tym musimy mocno pracować i to musimy najszybciej jak się da poprawić. Drugie to bramki, te pierwsze trzy, które straciliśmy, to naprawdę jest jakiś kabaret i tutaj ten najbliższy tydzień to będzie mocno skupiony na pracy w defensywie i to musimy poprawić, to najszybciej jak jest to możliwe. Stwarzamy sytuację, to musimy sprawić, że jest szczelniej i stabilnie w obronie i napędzać się dalej do momentu, aż strzelimy drugą bramkę i uwierzymy w to, że możemy gonić wynik. A my jeszcze jesteśmy taką drużyną, gdzie w momencie, gdzie gonimy wynik, to w niektórych momentach się otwieramy. Nie skupiamy się tak mocno na obronie, tylko celem naszym głównym jest strzelenie bramki. Musimy znaleźć tą równowagę, nad tym popracować i myślę, że będzie lepiej. Jako drużyna zawiedliśmy i mocno musimy się uderzyć w pierś i zdać sobie sprawę, że to będzie ciężki okres dla nas. Ale ja nie jestem z tych ludzi, żeby się poddawać, żeby wkładać w głowę między kolana, tylko na pewno porozmawiam z drużyną, wyciągniemy wnioski, na pewno zacznę od siebie. Rozmowa z drużyną będzie jasna, czytelna i zrobimy wszystko, żeby we wtorek się poprawić, a żeby w przyszły piątek na pewno zareagować w odpowiedni sposób.